Jego serce na każdy dzień. Jezus był i prawdą, i miłością. I właśnie dlatego nie każdy mógł spojrzeć Mu w oczy. Wielu wstydziło się spoglądać w Jego oczy, wielu unikało Jego wzroku. Ale ci, którzy ośmielili się spojrzeć w oczy prawdzie, czyli Jezusowi, ci, którzy mieli odwagę, by zaryzykować to spojrzenie, którzy wytrzymali płomień wstydu, którzy wytrzymali Jego wzrok, doświadczali miłosierdzia, przebaczenia, uzdrowienia, uwolnienia, umocnienia. Ich życie przeobrażało się w błogosławione. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.